Siemanko w kolejnym dniu. Jak to mówią, każdy facet to duże dziecko. Więc jedyne co się zmienia to zabawki, jakimi chłopcy się bawią. No i tutaj mamy właśnie taką sytuację. Jak widzicie, mam tutaj dwie przesyłki z firmy mezoko.com. To jest sklep internetowy właśnie z rzeczami do instalacji elektrycznych. Właśnie od nich zamówiłem towar do siebie. mezoko.com. Link będziecie mieli w opisie filmu. Co my tu mamy? Mówię, każdy mężczyzna to duże dziecko. Dobrze zapakowane. Mamy tutaj nasze elementy wykonawcze do rozdzielnicy. Tam są dwie obudowy, więc tutaj to pół biedy. Możemy wyjąć. Jak widzicie, mamy tutaj w większości osprzęt Hagera. Tak jak tutaj mamy na przykład ładnie zapakowane nówki sztuki. Bezpiecznik SK tak zwana 16 A, czyli do gniazdek elektrycznych. No, tutaj możemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak, mamy właśnie SK. Wyłączony, załączony na szynę TH35 made by HAGER. Tutaj dodatkowo mamy, co my tu mamy? SN390, no to to jest włącznik, rozłącznik izolacyjny, tak zwany, gdzie czerwone, zielone. To jest na samym początku. Tutaj przychodzą nasze fazy z WLZ, one właśnie wchodzą tu i w to są podłączane. Więc to jest jakby kolejna rzecz. Więc mamy tutaj bezpieczniki. Tu mamy jeszcze bezpieczniki. Tych bezpieczników jest sporo. O, tutaj mamy bezpieczniki, ten jest na przykład B20. To jest bezpiecznik dla pompy ciepła. To też jest B20, też jest dla pompy ciepła. A tu jest C16, bo możliwe, że będzie potrzebne dla tynkarzy, bo tak mam w umowie zapisane, że oni potrzebują C16. A patrząc na to, ile kosztuje C16 tutaj w sklepach dla majsterkowiczów, że tak powiem, no, marketach budowlanych, to stwierdziłem, że taniej mi jest zamówić od razu w jednej hurtowni, mówię mezoko.com, tam zamówić, to mamy bezpieczniki trzyfazowe. Co my tu mamy dalej? Wyłącznik różnicowo-prądowy, 30 mA, jednofazowy. Tak, tu mamy tak zwaną różnicówkę. Teścik, załączenie, wyłączenie. Tu mamy przycisk testu. No jest ich parę ładnych, naście. Tu jest też to. Tu mamy blok rozdzielczy. Do czego to służy? Wszystko zobaczycie na filmach ogólnie, tutaj tylko tak Ogólnikowo Wam pokazuję. Mamy blok rozdzielczy, który służy do tego, jak się go otwiera, służy do tego, że mamy tutaj cztery niezależne linie. I teraz tak, z łącznika głównego, tak, czyli z tego jak wejdziemy, załączymy napięcie, potem tam rozdział szyny PE, nieważne, duperele, będziemy wchodzić na taki blok rozdzielczy. Dokładnie na ten blok rozdzielczy. I w ten blok rozdzielczy się wpinamy po kolei. I teraz tak, tu wprowadzamy na przykład fazę, więc tu mamy wprowadzoną fazę i to będzie faza pierwsza, faza druga, faza trzecia. Tak, i to na przykład może być neutralne. Nieważne, ale chodzi o to, że dzięki temu możemy rozdzielić fazy. Mam dwa takie bloki. Nie wiem, ile ich wykorzystam, wolałem wziąć więcej niż mniej. W bardzo dobrych cenach były, więc co się dziwić. Puffball to z tego co kojarzę to polska firma. Co my tu mamy dalej, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj mamy szynę trójfazową Hagera. Do czego to służy? Mamy w tej chwili... O, źle pokazuję. Dobra, mamy tak. Mamy nasze zasilanie. Przyjmijmy, to jest tylko przykład, więc przyjmijmy, że tu mamy zasilanie, mamy bezpieczniki jeden, drugi, trzeci, czwarty. I mamy w tej chwili cały blok zasilany. Bez problemu, osłonięty, nic nam nie grozi. Mamy trzy fazy oddzielnie zasilane, możemy się wpinać. Więc to jest właśnie do tego. Mam takie bloki rozdzielcze właśnie trzyfazowe i jednofazowe również. Dzięki temu będę mógł też podzielić właśnie jednofazówki, znaczy połączyć. Co my tu mamy? Tu dalej mamy właśnie GSU tak zwane, czyli główną szynę uziemiającą. Ona będzie zamontowana w tym miejscu, tak? Dokładnie tak. O tu, ten przewód będzie wchodził tutaj, tu i potem z tego będzie wychodził tam dalej. To mamy w ten sposób zrobione, więc to już też widzicie. Co my tu mamy dalej? Tu mamy kolejny blok rozdzielczy, tylko że dużo mniejszy. Różnicówka, różnicówka, dużo różnicówek zamówiłem, więc to się nie przejmujcie i się nie dziwcie. To też jest różnicówka, ale trzyfazowa. Tu jest bezpiecznik 16 A, no 40 bezpieczników zamówiłem, więc no co tu się dziwić, że tego dużo jest. O, tu jeszcze z takich rzeczy, a to są bezpieczniki, tu są dziesiątki chyba. Tak, to są B10, czyli 10 A do oświetlenia. To będzie do oświetlenia w szafie z prawej strony. I tu jeszcze mamy kontrolkę, tak? Czyli pokazującą fazy, czy jest napięcie na fazach, tak? Więc jak już mówiłem, mezoko.com, internetowy sklep elektryczny. Jeszcze wam pokażę, co jest w tej drugiej paczce, żeby nie było, że coś przed wami ukrywam. Mamy tutaj właśnie takie dwie Rozdzielnice Schneidera. Jakby się ktoś zastanawiał, po co one są. One są właśnie do tego, co tu będzie. Tu. One będą. Jedna będzie tu, druga będzie tam. Wiem, że duże. Tam, to żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, to tam. To tam, to mam na myśli to, co będzie tutaj rozdzielnia no na tą. No. Na ogród. A ta będzie rozdzielnia na podjazd, tak? W ten sposób, jak sobie zrobię, to będę miał bez problemu możliwość wcześniej podłączenia, wyłączenia itp. A co my tu jeszcze mamy z takich rzeczy? A, przyszły już. A, no to fajnie. Przekaźniki bistabilne. Tak jak widzicie, taki oto wynalazek. Co to jest? To będzie zarządzać inteligentnym domem i to jest zabezpieczenie dla mojej żony. Możemy od razu spojrzeć. Mamy styki A1, 1, 3, A2, 2, 4, tak? Czyli styk 1 i 3 oraz 2 i 4 następują tu. I tu będzie następować przełączanie napięcia, czyli pod na przykład 1 i 2 podłączamy 230 z oświetlenia, natomiast pod 3 i 4 będziemy podłączać detekcję z Arduino, ale to wam wszystko pokażę z czasem. Natomiast pod A1 i pod A2 będzie przełączanie samego przekaźnika, który jest w środku. Dlatego bistabilny, bo po prostu następuje przełączenie w jedną albo w drugą. On nie potrzebuje napięcia do podtrzymywania stanu. I co tu jest ważnego, albo co wam chciałem jeszcze takiego powiedzieć, to to, że to ma działać w ten sposób, że jak mnie nie będzie, bo wiecie, że prawo Murphy'ego działa zawsze w ten sposób, że coś się psuje wtedy, kiedy was nie ma w domu. I najczęściej psuje się wtedy, kiedy osoba, która została w domu, nie jest w stanie sobie sama tego naprawić, więc jak sypnąłby się inteligentny dom, albo malina by się wysypała, albo Arduino, no to żona zostałaby bez światła. Więc żeby to zminimalizować, są właśnie przekaźniki bistabilne na głównych obwodach oświetleniowych, one będą zamontowane właśnie na tych, na których chcę, żeby zawsze było światło, niezależnie od tego, co się dzieje z automatyką. I właśnie dzięki takiemu rozwiązaniu, czyli przekaźnikowi bistabilnemu, dwupozycyjnemu, będę mógł to uzyskać, bo on będzie znajdował się tutaj w tej rozdzielni, tu, jeszcze nie wiem w którym miejscu, ale tutaj na rozdzielni będzie się znajdował. I chodzi o to, że w momencie on będzie zasilany z 24 V, tak? Czyli do wszystkich gniazdek, włączników pójdzie 24 V z transformatora. Bezpieczeństwa też na szynę dyń, który już kupiłem nawet dzisiaj. Akurat tutaj w hurtowni nie mieli tego, co chciałem, musiałem zamówić gdzie indziej. I to będzie działać całkowicie niezależnie od automatyki i dzięki temu będzie to wszystko po prostu śmigało fajnie. A Arduino będzie też przełączać przez 24 V drugim przekaźnikiem, ale to wszystko jak ogarnę, będzie się powoli pojawiać na blogu, tak, znaczy na vlogu, tak, wszystkie te samo, czyli EPN 524, tak, nie widzę. No dwie takie rozdzielnice, jeszcze pewnie przyjdzie jeszcze jedna. No, teraz mówię, jeszcze GSU będzie trzeba zamontować, czyli główną szynę wyrównawczą. Nie wiem, czy ją pakować w opakowanie jakieś, Możliwe, że jeszcze jakieś małe, małe opakowanie na nią kupię, tak żeby... No bo tu przyjdzie jeszcze ten styropian, o którym wiecie, co już tyle razy mówiłem, tak? Więc jak przyjdzie ten styropian, no to żeby to było jakiś dostęp do tego, bo tak to jak zostawię, to i tak będę musiał to jakoś obłożyć dookoła, żeby styropian... No dobra, coś wymyślę. Jakąś obudowę się najwyżej zrobi. To i tak jest w dalszych planach, to nie ma problemu, bo izolację itp. będziemy robić później. Najważniejsze to, żeby to wszystko poskręcać, poobrabiać te przewody, żeby wszystko już było tip-top i zacząć składać. Trzeba w końcu iść, ogarnąć papiery w elektrowni, jak już będzie to gotowe, pomierzyć, zrobić pomiary i przyłączyć prąd. Dobra, no to chyba tyle. Więc takie rozpakowanie prezentów dużego, dużego chłopca, czyli jak mówię, polecam hurtownię elektryczną mezoko.com. Naprawdę spoko ceny. Zawsze możecie też napisać, jeżeli potrzebujecie dużo elementów, to warto napisać zapytanie ofertowe, znaczy zapytanie po prostu, że chcecie wziąć tego tyle, tyle i tyle i może czy nie zrobią wam tego wtedy w lepszej cenie, bo możliwe, że zrobią, więc nie ma wtedy jakby problemu z zakupem.